Po tak długim czasie bycia na wodnym, robienia tych leveli, po bardzo długim czasie udało mi się zrobić w końcu u delfina level 80. Brawo ja. I mogę mieć pełną rodzinę, tak. Mając level 80. A u rekina mam dopiero 50, więc nie jest aż tak źle. Jest ok. Więc można mieć naprawdę pełną rodzinę na wodnym, mając level 80. Nie wiem, czy jest jakieś zablokowanie tych innych, bo jakby są dwa miejsca, ale nie piszę nic, więc nie mam żadnego pojęcia. Jeszcze tylko stówa została, więc nie jest aż tak źle. I no jest to trochę dziwne, bo na zwykłym WildCraft teraz chodzi, teraz trzeba mieć 170, żeby mieć pełną rodzinę. Ale jak ktoś kiedyś grał, wystarczyło 60 i jest. Nie no, ten ptasior 111 i pełna rodzina. To jest piękne, to naprawdę jest piękne. No więc jeżeli ktoś chciałby na wodnym zrobić jakiś tam level, proponuję sobie 80 i odblokować pełną rodzinę, bo to się najbardziej teraz opłaca. Bo jeżeli za niedługo będą aktualizacje, gdzie trzeba będzie zrobić 170, no to lepiej odblokować pełną rodzinę mając level 80 niż 170. Strasznie trudno robić te levele, ale mi się wydaje, że nie jest aż tak źle. Jaki ten krab jest fajny. Myślałam, że on na samo dno pójdzie. Nie, krab zniknął. Nie. Zniknął mi. To smutne. Więc krótko mówiąc, polecam zrobić ten 80 na wodnym. Niestety dalej z kontem mam problem, nie wchodzę, więc z tym nic na razie nie mogę zrobić niestety. Ale do zobaczenia niedługo. Pa.